Tak.
Ma pani chwilę, bo w sumie późna pora, sobota.
Mam.
Z tej strony nauczyciel fizyki. I ja dzwonię w sprawie Tomka. Ma pani chwilę?
No słucham.
No powiem pani, że no nie widzę poprawy z zachowaniem na lekcjach.
Z fizyki?
Mhm.
Ale do tej pory nie było żadnych problemów.
No tak, ale powiem pani, że no... Ostatnio Tomek szarpał
Nawet ostatnio byłam w szkole i nie było żadnych problemów.
No tak, ale niedawno szarpał koleżankę za włosy na lekcji na przykład, nie?
Słucham? Że on jest w technikum, to już to nie gimnazjum.
No dokładnie.
Wy się tak bawili.
No dokładnie.
Zaraz zawołam Tomka, to z nim porozmawiam.
Dobra.
Bardzo dziękuję za informację.
Dobrze, proszę pani.
Tak?
Żartowałem.
A. Słucham?
No żartowałem.
Jak żartował? Nie rozumiem. Jak żartował pan?
No tak. Tak jakoś mnie no pod humorkiem dzisiaj jestem, no.
A z kim ja rozmawiam?
No z nauczycielem od fizyki.
I pan zadzwoni do mnie po to, żeby mi mówić, że pan żartował?
No pod humorkiem.
Pan jest niepoważny?
No pod humorkiem jestem dzisiaj, spokojnie.
Proszę pana, ja w poniedziałek będę w szkole i będę rozmawiała z dyrektorem.
No spokojnie, lepiej nie, proszę pani.
No pan sobie chyba żartuje. Wie pan, która jest godzina? A pan mi dzwoni, żeby mnie zdenerwować?
No dlatego Nie no, dlatego zapytałem, czy ma pani chwilę.
No mam chwilę, ale nie na takie głupie wygłupy.
Dobra, mama, zrób meduza.
No to mogła pani powiedzieć od razu.
Mama, to Meduza dzwoni.
Kto?
Meduza z YouTube'a.
Znów mi to zrobiłeś?
<laughs>
Jezu święty. Tomek, ja ci normalnie... No, Meduza.
No, ale proszę pani.
I już ze mną gadałeś, wiesz o tym? Ja tego Tomka normalnie... Tomek.
Złość piękności szkodzi, niech się pani nie denerwuje.
Ja mu zabiorę normalnie telefon, on ci nie będzie już oglądał, no. On mi co chwilę coś robi.
Złość piękności szkodzi, spokojnie, proszę pani.
<laughs>
No.
Bardzo fajne, naprawdę. A streama niedawno oglądali.
Nie no, tam nie ma co.
A nawet niedawno byłam na streamie, ja oglądałam.
O, no to miło.
<laughs>
No to kurczę, jeszcze pani dała się wkręcić?
No bo myślałam, że Tomek się już ogarnął z takim czymś.
<laughs> Nie. A. Nie no, ja też byłem zadymiarz w szkole, pani powiem.
Bo mama ostatnio była w szkole i tak.
No bo byłam ostatnio w szkole, ale to raczej była matematyka, a nie fizyka.
Ale wie co, wie. A,
No.
No.
a wie pani, co pani mogę powiedzieć? Że nauczyciele wyolbrzymiają, niech pani tam nie słucha ich do końca.
Ale prędzej byś mnie wkręcił w matematykę, bo ostatnio to faktycznie miałam telefon nauczyciela w sprawie matematyki.
A co zrobił?
Ale napisałem tam chyba o matmie.
A co zrobił? Co zrobił?
No był niegrzeczny, na lekcji przeszkadzał.
<laughs> No ja na matmie ja na matmie też
I nauczyciel dzwonił.
A o pracy domowej powiedz.
zawsze jaja robiłem jakieś.
O pracy domowej.
To znaczy ja tam nie tyle co zadymy robiłem, tylko podrywałem nauczycielki.
Tak.
To. <laughs> Różnica chyba by.
Bo Tomek nie podrywa, ale Tomek bardzo przeszkadzał, no.
A ja podrywałem i pani chciała do psychologa mnie dać. A to trzecia liceum była.
<laughs>
No, serio.
Nie no, tak, no jeszcze tak źle nie jest u Tomka, ale mam nadzieję, że się uspokoi.
A to trzecia liceum była.
A w końcu to jest technikum, nie gimnazjum.
No. To znaczy, ja to dla zwału sobie tam śmiałem się.
Jak ja wariat.
No, wariat meduzy.
No i o to chodzi, kurczę. A pani jest wariatką meduzy, czy nie?
No właśnie.
No oczywiście.
No i super. No i super.
No rób tak dalej, bardzo mi się to podoba.
O, no to super. A już myślałem, że...
Jesteś naprawdę bardzo fajny chłopak.
A już myślałem, że pani mnie zaraz zbluzga.
Nie, <laughs> ale dużo ci, powiem ci, dużo nie brakowało.
No właśnie widziałem.
Że nie, była bardzo nieprzyjemna.
Ale pomysł dobry miałem, co? <laughs> Że nauczyciel pod humorkiem.
Ale nie, no, naprawdę zabiorę mu telefon, bo on już mnie drugi raz to wkręcił.
Tak.
No, drugi raz to robi.
No, ale nauczyciel pod humorkiem jakby był, to chyba nie jest nic złego, nie?
No jasne, że nie.
Gdyby był taki w technikum, to kurde, latał tam.
Tak, ale widziałeś nauczyciela, który dzwoni o godzinie 20 i mówi, że ten? Bo ja jeszcze nie. Jeszcze w sobotę?
A Świderek?
No nie no, ma. Ma bardzo takiego wychowawcę, to tak potrafi właśnie zadzwonić też o 20 i powiedzieć, no, że Tomek był na przykład niegrzeczny.
<laughs> Czyli jak się nudzi, to dzwoni.
Dobra. No nudzi się tam. Tam się nie nudzi. Tylko że Tomek się bardzo nudzi na lekcjach.
Elo Medusa, pamiętam IM
A, ale to nie, ale to wie
No ale to już nie ten
2016, kiedy
pani,
wiek.
mój kolega nagle zniknął i znalazłem go obok ciebie.
nauczyciel powinien zaciekawić ucznia.
No to zobacz, jak go zaciekawia.
Jak brał twój autograf wziąłem, ale minimalnie cię kojarzyłem.
17 lat, a jakieś wygłupy na lekcji robi. A poza tym nauczyciela ma szanować.
Teraz codziennie oglądam
A nie
Aż powiem
live Zadymka, pozdrów D.
wygłupiać i przeszkadzać, no.
pani, żebym wrócił do szkoły, jak tego słucham, serio.
<laughs>
No.
Zapraszam do Łodzi.
Tęskni się za tym.
O, słyszysz? On ci... Słyszysz, Tomek? No, to weź tak, no to wbij Tomkowi
Ej, Meduska!
No, co tam?
tak do głowy, że...
Czekaj. Meduska, będziesz może kiedyś w Łodzi?
Kurczę, no jak będę, to obowiązkowo się zgadujemy, co? Na piwo.
No tak.
No to niech da ci znać, no.
No właśnie, tam coś na Instagramie, czy coś w fejsie.
Dobra, dobra.
To normalnie, bo tak to w Łodzi, bo rzadko są youtuberzy tam
To się spotka
Bo ja
jacyś, nie?
całą swoją rodzinką.
widzę, bo ja tutaj, proszę pani, ja widzę tutaj wcześniejsze maile od pani syna, to on mnie tutaj na wódkę zapraszał, nie wiem czy.
Tomek, bo ci normalnie <laughs> tak.
Na pewno.
Nie, Tomek jest grzeczny, jeśli chodzi o takie rzeczy.
Ale nie! No, przeczytam pani. Meduza, ja jestem Tomek, zapraszam cię do Łodzi, skręcimy sobie jakiegoś blancika, wypijemy wódeczkę.
Wcale, że nie, ty nie wkręcisz.
Jak będziesz, to się odezwij. No mówię pani, no mail od Tomka.
No to zamówię ci, że mi nie... Mówię ci, że mi nie wkręcisz. Jeszcze tam jakieś może palenie papierosy potajemnie, to bym uwierzyła.
Proszę, bo, proszę pani, MMS-a mogę wysłać pani z tym, ze zdjęciem.
Dawaj.
Tak?
Dawaj.
No i zaraz podeślę, zaraz będziemy wysyłać zdjęcia.
Tak. <laughs> Ale jeszcze z numerem telefonu, który Tomek wysyłał, nie?
No dobra, spoko.
Tomek, z jakiego konta wysyłałeś?
Nie, chyba mojego.
Twojego?
No nie wiem, muszę sprawdzić.
No właśnie, widzisz?
Nie no, żartuję, żartuję, żartuję.
No i Meduska. On to jest grzeczny chłopak.
Tak? Tak samo jak ja. <laughs>
No jak śpi, jeść nie woła.
Nie, no właśnie.
No, zobacz, jaki grzeczny, widzisz?
<laughs> Ale...
Że robi mi numery z tobą.
No, ale to dobrze.
A prosiłam go, żeby już przestał.
Ale poprawa humoru na wieczór chyba się udało, co?
<laughs> No ale jego szczęście, <laughs> że przyszedł do mnie i powiedział, że to ty.
A jakby nie przyszedł?
No tak, ja już widziałem, jaka mama nabuzowana jest, nie? No to od razu mama już, spokojnie.
Mama
Mama była wściekła.
<laughs> Gabrycha. No.
Gabrychę to chyba cała Polska zna, cholera jasna.
No żebyś wiedział.
Gabrycha, bo...
Gabrycha to jest fajne. Gabrycha Bąk.
Gabryśka, tak.
Fajne.
Staruszce też trzeba dać jakieś imię i nazwisko.
Ta, staruszce też mógłbyś dać jakieś imię i nazwisko. Ale bo, nie, nazwisko też by miała Bąk. To nie jest staruszka, to jest dziadek.
No nie no, bo... Nie, to jest babka jakaś taka.
Czy to jest babcia, czy dziadek?
A jak myślicie, babcia czy dziadek?
Dziadek!
To jest babcia.
Ja ci mówię, że dziadek. Ja stawiam...
Bardziej
No bo to i babcia i dziadek w sumie może być.
Dwa w jednym.
Dwa w jednym.
ja mam siusiaka i
O wojnie.
tak, siusiaka i dziurkę.
Dobra, dam ci Tomka, jeszcze pogadaj sobie chwilę z Tomkiem.
Dobra.
No jak tam u ciebie?
No, gitara, wariacie.
No właśnie oglądam twojego streama, co nie? Sobie siedzę.
No, łapę w górę zarzuciłeś i gitara.
No tak, już dałem suba, nie?
Pozdrawiam Krasnosielc, drugą A gimnazjum, Żółwiol. No, ale spoko, mamuśkę wkręciliśmy, myślę, że spoko było, co?
No. Ale ja już od razu wpadłem do pokoju, co nie? Tina! Wpadłem do pokoju, tak patrzę, kurde, co jest, tak mama się pruje, nie? Pada mama już spokojnie.
<laughs> Jak ty myślałeś, że mama bez słowa wejdzie i ci strzeli w łeb, co?
Nie, bo mama, wiesz, bo mama sobie siedzi, ogląda tam filmiki, nagle ktoś dzwoni, ona się pyta, kto to dzwoni do mnie.
No.
Ja mówię, że nie wiem, no to odbierz. Odbiera i takie ty się odzywasz, nie? Ale kurde się zdziwiłem, że ty coś tam z fizyką walnąłeś, nie? Bo ja tam mówiłem, że z matmą.
<laughs> A ja zawsze coś przekręcę, bo wtedy mi łatwiej się gada, wiesz?
Ale...
Jak ucieknę od tematu, no.
No tak, tak. Na matmę to by tak bardziej uwierzyła, bo na fizyce to nic nie robię takiego, ale na matmie to tam już jest zadymka taka.
Dobra. Ty, mordo, lecę dzwonić, bo znalazłem fajny pomysł znowu.
No dobra, leć.
No, piona.
Dobra, pozdrawiam.
Z farcikiem, dzięki, mordo.
No strzałka.
Dobra, mordeczki. Wkręć moją mamę.
Pytania?
Z kim rozmawiam?
Proszę pani, sąsiad, pani jechała dzisiaj busem, tak?
Jaki sąsiad?
Proszę pani, nie ma czasu. Ktoś w waszym busie chyba, nie wiem, czy to jest wasz bus, ale ktoś odkręca koła.
Aha.
Majstruje ktoś.
No to niech sobie odkręca.
Ktoś majstruje przy waszym aucie. To wasz bus czy nie?
No, a numer rejestracyjny? Może pan podać?
A ja nie widzę, ja z boku widzę auto.
No to skąd pan wie, że to jest nasz bus?
No bo widziałem, że pani niedawno z niego wychodziła. Proszę pani, to co?
Mhm.
Wybiegamy na psychola?
Dobrze, to ja zaraz pójdę i zobaczę, co tam się dzieje z tym busem, dobrze?
Zareagować czy nie?
Ja zareaguję. Pan pozwoli, że ja zareaguję.
Bo ja stoję z wiatrówką i czekam tylko na cynk. Pani mówi ogień i ja strzelam.
<laughs> Myślę, że nie będzie potrzebny.
Tak?
Tak.
To niech pani leci i niech pani nie rozłącza. Ja będę panią pilnował, osłaniał.
<laughs> O Boże.
To co? Co robimy? Strzelać?
Siema Meduza, mam sprawę, żółwiel, mordeczko.